Magdalena Sosnowska, witam Państwa w rozmowie dnia. Władze miasta chciały podnieść ceny biletu. Podwyżka miała być około 10%, bo w zależności od tego, czy jest to bilet ulgowy, czy jednorazowy. Radni powiedzieli stanowcze nie. Przedstawiciela Rady Miejskiej, dokładnie przewodniczącego Rady Miejskiej Tomasza Kacprzaka, witamy w naszym studiu.
Dzień dobry, witam Państwa.
A przy telefonie pan Arnold Lorenz, rzecznik prasowy Zarządu Dróg i Transportu w Łodzi.
Witam Państwa.
Pierwsze pytanie do pana. Dlaczego Zarząd Dróg zaproponował w ogóle podwyżkę cen biletów? Jakie to miało znaczenie dla miasta?
Ceny biletów nie były zmieniane od 4 lat, to znaczy od 2005 roku. Inflacja w tym czasie wzrosła do właśnie około 10% i stąd też zaproponowaliśmy, aby ceny biletów właśnie zostały podniesione o 10% w związku z tą inflacją.
Proszę powiedzieć, jakie to miały być wpływy do budżetu miasta?
Planowaliśmy tutaj, że zgodnie z założeniami do budżetu na 2009 rok przewidywano właśnie wzrost wpływów ze sprzedaży biletów o 5,2% z uwagi na planowaną podwyżkę. W całym budżecie było planowane wpływy z tego powodu miały wynieść około 118 milionów złotych. W związku z tym, że są problemy z osiągnięciem takiego pułapu i z uwagi właśnie na tą inflację proponowaliśmy, aby wzrost cen biletów jednorazowych był właśnie około 10%, a i okresowych także mniej więcej o tą sumę.
Jeśli chodzi o kwoty, to jeden bilet, jego cena wzrosłaby o około 20 groszy.
20 groszy na bilecie półgodzinnym normalnym, natomiast migawka miała wzrosnąć z 88 do 96 zł.
Panie Przewodniczący, ale o tych kwotach, o których mówił przed chwilą pan rzecznik, te kwoty, które wymienił, są dość pokaźne. To zasiliłoby poważnie budżet miasta. Nie są nam potrzebne pieniądze dodatkowe w budżecie?
Pieniądze są nam bardzo potrzebne, niemniej jednak podwyżka cen biletów wcale nie przełożyłaby się pewnie na to, że do budżetu miasta trafiłyby dodatkowe pieniądze. Jeżeli zwiększymy cenę biletów, można się spodziewać, że mniej łodzian będzie jeździło autobusami i tramwajami, bo bilety mogą być za drogie dla wielu osób, a część pasażerów może po prostu próbować jeździć na gapę, uważając, że lepiej zapłacić raz na jakiś czas opłatę dodatkową, ten tak zwany mandat, karę, a nie skrupulatnie, uczciwie kupować codziennie bilety. Wydaje mi się, że można osiągnąć większe wpływy do budżetu ze sprzedaży biletów w momencie, kiedy więcej osób będzie jeździło autobusami, tramwajami, czyli miasto musi zachęcać łodzian do tego, aby wsiadali do autobusów, aby wsiadali do tramwajów, a nie jeździli swoimi prywatnymi samochodami.
Czyli tak na przykład jak zrobił to prezydent Jerzy Kropiwnicki, proponując, żeby zostawili samochody i przez tydzień jeździli bezpłatnie, pokazując tylko dowód rejestracyjny swojego samochodu?
Tak, ta promocja to jest dobry pomysł, natomiast ta promocja, którą wprowadził Jerzy Kropiwnicki, miała błędy prawne. Dzisiaj to jest badane przez prokuraturę i ja o tym, jak ten bieg będzie się dalej toczył, wkrótce się dowiemy. Natomiast trzeba prowadzić promocję. Trzeba przede wszystkim remontować tabor. Tabor musi być punktualny. Autobusy, tramwaje muszą być czyste i punktualne. Łodzianie skarżą się na stan miejskiej komunikacji. Wielu łodzian mówi, że autobusy albo nie przyjeżdżają, albo przyjeżdżają nie o tej godzinie, która jest wypisana w rozkładzie jazdy. Jazda tym autobusem bądź tramwajem jest dłuższa niż w rozkładzie. I ta jazda nie jest przyjemna. I my chcielibyśmy, aby komunikacja miejska była przyjazna, przyjemna, aby zachęcała łodzian, aby tą komunikacją jeździć.
No to
Jedną z zachęt jest cena. Więc uważamy, że powinniśmy pozostawić w tej chwili ceny niezmienione, ponieważ gdybyśmy podwyższyli ceny biletów, pewnie część łodzian odwróciłaby się od komunikacji miejskiej. I tak już dzisiaj łodzianie odchodzą od komunikacji miejskiej.
tak jak pan mówił, czyli zrezygnowaliby pana zdaniem z przejazdów komunikacją miejską. Powiedział pan, że potrzebna jest modernizacja taboru.
Dokładnie tak.
Zapytajmy pana rzecznika, panie rzeczniku, na co miałyby być przeznaczone te dodatkowe wpływy z budżetu, które miały być z podwyżki cen biletów?
No to w całości cen, większość pieniędzy, która jest tutaj z ceny biletów, trafia do kasy miasta. W związku z tym tutaj jest...
Znaczy wszystkie pieniądze trafiają do kasy miasta. To takie małe sprecyzowanie tej informacji pana rzecznika.
Ale czy te pieniądze miały być przeznaczone również na modernizację taboru, panie rzeczniku?
No tutaj jest kwestia, to już nie zależy tylko od nas, na co te pieniądze miałyby zostać przeznaczone. Mogłyby zostać przeznaczone, gdyby była taka wola i rzeczywiście tutaj na te cele mogłyby zostać również te pieniądze przeznaczone.
To panie przewodniczący, mam przed sobą uzasadnienie do projektu uchwały, w którym czytam, że planowana jest modernizacja linii tramwajowych, w tym projektu tramwaju Wschód-Zachód. To skąd wziąć na to pieniądze?
Na to będą pochodziły pieniądze z budżetu miasta, ale także ze środków unijnych. Natomiast dzisiaj na sesji Rady Miejskiej dyskutowaliśmy nie tylko o cenie biletów. Tutaj radni tak naprawdę dyskusji nie prowadzili, ponieważ po prezentacji projektu uchwały przez przedstawiciela prezydenta, ponieważ prezydenta Jerzego Kropiwnickiego dzisiaj w Łodzi nie ma, nie było go na sesji Rady Miejskiej, nie brał niestety udziału w tej dyskusji. Padł wniosek radnych Platformy Obywatelskiej, aby odrzucić projekt tej uchwały o podwyżce cen biletów i wszystkie największe kluby, trzy największe kluby Platformy Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości, a także klub Lewicy, wniosek poparły i uchwała została odrzucona. Dyskusji nie było, uznaliśmy, że nie ma sensu dyskutować na temat, który tak naprawdę nie ma poparcia ani społecznego, ani poparcia w Radzie Miejskiej. Ja się dziwię w ogóle, że prezydent przygotował dzisiaj taki projekt uchwały, ponieważ my czekamy od 9 miesięcy na strategię komunikacji w naszym mieście. Radni zobowiązali prezydenta uchwałą Rady Miejskiej do przygotowania takiej strategii. Do dnia dzisiejszego tej strategii nie otrzymaliśmy. Natomiast dzisiaj na sesji dyskutowaliśmy o bardzo ważnej sprawie, czyli o tym, jak ma wyglądać komunikacja miejska po 3 grudnia tego roku, ponieważ zgodnie z
Wytłumaczmy naszym telewidzom króciutko. Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji w Łodzi, kupując udziały PKS
w Małopolsce, bo to już jest kilka PKS-ów.
w Małopolsce, stało się jakby podmiotem zewnętrznym, a nie wewnętrznym, czyli żeby obsługiwać komunikację w mieście, musi stanąć do przetargu, czyli teoretycznie tak naprawdę ktoś inny może wygrać przetarg i obsługiwać pasażerów w Łodzi. Chodzi o to, żeby ten przetarg ogłosić, żeby wreszcie miał miejsce.
Dokładnie tak.
Ale o tym, co mówi pan przewodniczący, no ale to mieliście swojego prezydenta w mieście do maja ubiegłego roku, który był odpowiedzialny za komunikację miejską.
Tak, i my dzisiaj o tym. Tak, próbowaliśmy zrealizować kilka reform dotyczących komunikacji, ale niestety wizja prezydenta Kropiwnickiego, wizja naszego prezydenta to były dwie odrębne wizje. A dyrektor Zarządu Dróg i Transportu, który został powołany wbrew woli naszego wiceprezydenta z Platformy Obywatelskiej, dzisiaj ma postawione zarzuty prokuratorskie za mycie ulicy Piotrkowskiej. Tak więc no, widzimy, jak Zarząd Dróg i Transportu funkcjonuje. Ja zresztą pokażę, dzisiaj dyskutowaliśmy o bardzo ważnym przetargu, przetargu wartego setki milionów złotych, bo to przetarg dotyczący komunikacji miejskiej na 10 lat, od roku 2009 do roku 2019. I mieliśmy poważną dyskusję i Zarząd Dróg i Transportu przygotował radnym taką informację, jak ma komunikacja wyglądać przez najbliższe 10 lat.
Ja powiem panu rzecznikowi, bo nie widzi. Panie rzeczniku, to jest jedna strona.
Przyznam, że to jest dosyć porażające.
Jedna strona, biorąc pod uwagę, że pozwoli pan, panie przewodniczący, że jeśli chodzi o podwyżkę cen biletów, to mamy aż 4 strony przygotowanego projektu uchwały.
Ciekawostkę tylko przeczytam.
Natomiast jeśli chodzi o przetarg, który, jak pan przewodniczący wspomniał, jest wiele wart pieniędzy podatników. No, jedna strona. Czy chce się pan do tego odnieść?
No, półtorej strony, bo tu jeszcze jest podpis na drugiej stronie.
Panie rzeczniku?
Najważniejsze, to jest projekt, który został tutaj przygotowany przez Zarząd Dróg i Transportu i według mnie nieważne, ile on w tym momencie zajmuje stron, najważniejsze, że radni podczas dzisiejszej rozmowy otrzymali, mam nadzieję, pełną informację na ten temat.
Pełną informację, tym bardziej, że miała być z nami pani dyrektor Barbara Łuszcz.
No niestety ta informacja, informacji niestety pani dyrektor już skończyła odpowiadać na pytania dotyczące tego przetargu.
W tej chwili odpowiada na pytania radnych.
Radni wprowadzili dzisiaj wiele poprawek do tego projektu przygotowanego przez prezydenta.
Czyli rozumiem, że sprawa ruszy do przodu i będziemy się jej przyglądać.
Przetarg będzie. Możemy uspokoić łodzian. Po 3 grudnia z pewnością autobusy i tramwaje wyjadą na łódzkiej ulicy.
I sprawa wróci. Dziękujemy bardzo. Dziękuję panom za udział w tej rozmowie, państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.